Także działamy, działamy. Okablowywana rozdzielnica, akurat tutaj windy ADM, GPEC, windy jako podlicznik czasem, gniazdko serwisowe i zawsze staramy się, żeby to było po prostu ładnie poupinane i przewody nie przeszkadzały ani nie kolidowały z przyłączeniowymi, czyli głównymi zasilaniami, odbiornikami. Także tutaj zestaw przyłączany na szynach i podpinacie bezproblemowo tylko na V-klemy sobie zasilanie, a reszta się rozpływa wewnętrznie po szynach. Także dbamy o monterów, instalatorów, którzy starają się podłączać nasze rozdzielnice, zamawiać i również przyjmujemy uwagi. To jest najważniejsze i jakieś sugestie na przyszłość. Także cały czas rozwijamy się, bo nie ma idealnych, ale trzeba do tego dążyć. Także zapraszamy do kontaktu.